Halo, halo, siemanko, z tej strony Patrykoid, witam was na drugim odcinku z serii Skoki narciarskie 2007. Kontynuujemy serię, poprawiłem miejsce kamerki, abyście widzieli punktację za skok. Myślę, że tutaj za głośno gra nie jest, ponieważ ostatnio było na pierwszym odcinku było ok. To zakończyliśmy pierwsze, drugie zawody, przechodzimy do trzecich zawodów. Wykonujemy oczywiście trening, tutaj trener nas za 1000 euro przygotowuje. Ciach oraz mistrz smarowania smaruje narty za 600 euro. Na razie nie kupuję sprzętu, zbierzmy pieniążki i potem wymienimy i narty, i kombinezon i zobaczymy, co dalej. Tutaj kto to jest? Mikhail Nechajew na miejscu 45 w rankingu światowym. Stawia 1200 euro, że przeskoczy cię przynajmniej w jednej rundzie następnych zawodów. Czy przyjmuje zakład? Przyjmujemy. Co ma tutaj do powiedzenia? Na pewno go tutaj obskoczymy. W Czechach skaczemy. Wielkość skoczni 142 metry. Rekord 122,5 metra Mateusz Dzioba.
Welcome in Harrach, which literally means Village of Harrach.
No co mam powiedzieć?
What's a host without the competition of sport?
My jesteśmy klasyfikowani po pierwszych zawodach na drugim miejscu, jak widzicie.
This time, it's called in Finland, and we're very proud to have him here with us today.
Patryk Patrykoid. W sesji kwalifikacyjnej nie bierzemy udziału.
Seeing all that hustle around,
The Junior League's European Cup.
No i co? Teraz będziemy skakać pierwsi w pierwszej rundzie. Mówcie mi, pozycja 50, także musimy się postarać, aby awansować do pierwszej 30.
well, naturally,
Po prawej stronie widzicie właśnie zegar.
it's more angle of
Zielona lampka się zapaliła, mamy 5 sekund na start, ale mocny wiatr z prawej strony.
wax mixture.
Nie za dobrze, widzowie, nie za dobrze, uwaga. Wybiliśmy się, ale wieje, ale wieje, ale nas przechyla.
Itself was powerful,
Ja już szybciej wyprostowałem narty, aby wylądować z telemarkiem. Zobaczymy, czy to coś da. Na spokojnie musimy dojechać do końca. 87 metrów. Punkty za odległość naprawdę małe. No i tutaj widzicie punktację ta na dole. 52,6 to jest punktacja, która otrzymujemy za ten skok po dodaniu wszystkiego.
thanks to now there's a lot of snow up there. I'm certain that the visibility up there above the start.
Pominiemy 10 skoczków po mnie i zobaczymy, czy ktoś mnie wyprzedzi. Powiem wam, może być ciężko, ale nie, siódme miejsce, zobaczcie.
That was an exciting competition today.
Kogo my tutaj mamy? Markus Ganalf pierwszy.
Well, now deep breath and final decisive round.
I kto to tam się z nami zakładał? By wyprzedził nas, czy nas nie wyprzedził? Co, widzowie?
These skiers are still in there, and for the other 20, already over.
Oj, chyba się nie dostał nawet, ej. Nie widzę go nawet. Dobra. Zobaczymy po zawodach,
It is not quite Thomas Morgan's turn, waiting for the green light.
jak to wyjdzie.
However, it is one of the best.
Które miejsce zajęliśmy? Siódme miejsce, także na podium może być ciężko.
Today, it's all about being best able to cope with the lousy weather.
Mieliśmy 55 punktów, czy 55.
Now we can sort out this on this one.
Tutaj pierwsze miejsce ma 105 punktów, także musimy naprawdę dobrze skoczyć. Jak widzicie po lewej stronie chorągiewka, mocny wiatr z prawej strony. Czekamy, aż się uspokoi jeszcze 3 sekundy. Nie, to nic nie da, taki wiatr jest przez całe zawody. Dobra. Uwaga, uwaga, kuleczkę muszę utrzymać myszką po prawej stronie. Perfekcyjne wybicie, ale daleki skok. Niesie nas, niesie jeszcze bez telemarku, no nie. Ale utrzymaliśmy się, to najważniejsze.
Now, let's have a look at
24 punkty za odległość 100 metrów, 74 punkty, tak jest, tak jest.
now, I think they evaluate this was correct.
Yeah, the ski's appropriate.
Patrykoid, widzowie. Zminimalizowało grę, przepraszam.
Let's take the time to look.
No i co, powinniśmy... Mamy zająć właśnie pierwsze miejsce i to z naprawdę dużą przewagą. Aż ponad 20 punktów, 6 skoczków przed nami. Szósty skoczek nas nie wyprzedził. Kolejny, Krzysztof Anioła. No już tutaj bliziutko. Jeśli teraz nas nie przeskoczył ten Fürstenberg, to mamy podium. No i mamy podium. Teraz które miejsce? Trzecie miejsce. Dwóch pierwszych skoczków po pierwszej serii nas wyprzedziło.
Let's have a look at the overall ranking.
Trzecie miejsce. Jestem naprawdę zadowolony. Na pewno wygraliśmy, bo przed nami nie było tego Chińczyka czy Japońca. Japońca w sumie, bo to Chińczyki to nie skaczą. 1000 euro dostajemy za trzecie miejsce oraz kolejne doświadczenie nabywamy, kolejny poziom. Wydaje mi się... A tutaj pójdziemy równo. 2 punkty tutaj na technikę lądowania oraz na technikę podejścia. Tutaj dalej idziemy w tą popularność. Wierzę, że w końcu się ktoś odezwie i nie będę negocjował. Jakiś dobry tutaj sponsor. Lokalna stacja radiowa zaprosiła cię na audycję. Może to początek wielkiej kariery. Motywacja plus 3. No i super. No i jest pięknie. Oj, chyba się nawet nie zakwalifikował, ej, albo został zdyskwalifikowany i wygrywamy 1200 euro. Oj, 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 powiem ci, chłopie, opłacało ci się zakładać. Marujemy narty, na spokojnie, bierzemy trening, na razie nic nie kupujemy, przechodzimy do następnych zawodów. Jak na razie w miarę to idzie. Ranking tutaj możemy zobaczyć. W Pucharze Europy zajmujemy miejsce trzecie, w Pucharze... Czekajcie. No, ogólnie zajmujemy trzecie miejsce w Pucharze Europy. Nie wiem, czy mogłem sprawdzić dalej, w jakich tam następnych zawodach. Skaczemy w Niemczech. 125 metrów, wielkość skoczni, rekord 120 metrów, Łukasz Dzioba.
Let's enjoy the view for a moment.
Macie tutaj taką ciekawostkę z 2007 roku przed każdymi zawodami, widzowie.
Today, we are in Arches. I have Philip.
It's a very different experience.
To w sesji kwalifikacyjnej nie bierzemy udziału. Zajmujemy trzecie miejsce.
This is an opportunity.
Krzysztof Anioła wygrywa kwalifikacje, ale to nic nie oznacza.
Say that it is sometimes to get through the qualification than to win the competition.
Skaczemy pierwsi. Wiatr
Be that as it may,
Za pleców, niedobrze, niedobrze.
managed to get qualified, and we'll see them again in the first round, ladies.
Dobra, uspokoił się trochę wiatr i skaczemy. Trzymajcie kciuki. W Niemczech musimy się pokazać. Polak musi się pokazać. Uwaga, uwaga. Ale daleki skoki to z telemarkiem, tak jest.
Much
Pięknie się tutaj zaczyna ten turniej.
No, he's with that one. Were parallel. He didn't dig into the snow. That was good.
Odległość 89,5 metra. Punkty za odległość 14,1. No i 70,6 punkta zebraliśmy.
Let's have a look.
I zajmujemy drugie miejsce.
We separate so the saying goes.
Pominąłem wszystkich i rywalizujemy tutaj z Krzysztofem Anioła.
Boys from the men.
Krzysztofem Anioł.
Something like that. We 20 start the last and decisive 30 athletes.
Wyprzedził nas o 4 punkty. No także musiał skoczyć dalej. No ale co, mamy drugie miejsce, także nie możemy teraz zepsuć tego skoku i będziemy mieć podium.
Is pretty impressive.
I dalej się te pieniądze będą zbierać tam na sprzęt.
119 meters.
Wiatr za pleców, no chyba za pleców, bo jakby w odwrotną stronę był to pod narty, tak mi się wydaje. No ale dobra. Przechodzimy do drugiego skoku, perfekcyjne odbicie. O, ale nas tutaj chwieje. Jaki daleki skok i to z telemarkiem. Nie no, Krzysztof tutaj będzie nam musiał uznać wyższość. 83,3 punktów zebraliśmy. Uła! 96 metrów. Naprawdę dobry skok. Jeszcze dalej niż poprzedni.
Show us now.
No i Krzysztof Anioła. Czy nas przeskoczy? Uwaga, żółty plastron.
Yeah, you're right.
Chciałbym ten plastron. Zobaczymy jego skok. Co obejrzymy tak na zakończenie odcinka? Na zakończenie drugich zawodów. Czy nas przeskoczy? Uwaga, leci, ale ta kamera taka dziwna.
Not
Oj, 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 tutaj była te lądowanie takie niespokojne.
make some more distance.
Oj, chyba Krzysztof
All him.
będzie na pozycji drugiej. Tutaj wariuje, helikopter tutaj przelatywał. Zajmujemy pierwsze miejsce, tak jest.
So this is an overview.
Krzysztof Anioła pokonany.
It's been
Zajmujemy pierwsze miejsce
and that's how we like it. So see you next time. It's goodbye.
tutaj w Pucharze Europy. Ja cię dziękuję, nie spodziewałem się, naprawdę na trudnym poziomie. Ale jest super. Wygrywamy 3000 euro. I co tu jest? Za kilka euro od sponsora. Wymieniłeś jego nazwę 8 razy podczas jednego z wywiadów. Sponsor jest zadowolony, a ty zarobiłeś 1500 euro. Pieniążki się zbierają, mamy 11 tysięcy. I myślę, że w następnym odcinku już zaczniemy kupować jakiś tam sprzęt. Może narty, może kombinezon, zobaczymy. A teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale i trzymajcie się i do następnego. Siemanko!